Bycie dobrym człowiekiem czy bycie dobrym łowcą androidów? To dylemat, przed którym prędzej czy później staje każdy funkcjonariusz pracujący w biurze wykrywania replikantów. Bo Blade Runner to gra wyborów pomiędzy tym, co właściwe, a tym, co konieczne. I zakłada to nie tylko neonoirowa konwencja, w której rozgrywane są sesje, ale także mechanika, która jasno oddziela obowiązki detektywów od ich moralności. Kariera i człowieczeństwo to dwa parametry, które zarówno fabularnie, jak i systemowo pełnią ważne funkcje w życiu naszych postaci i stanowią o istocie gry fabularnej Blade Runner. Po każdym przeprowadzonym śledztwie gracze oraz narrator analizują decyzje podjęte podczas rozgrywki i oceniają, czy dany łowca androidów zachowywał się tak, jak powinien zachowywać się działający zgodnie z procedurami funkcjonariusz. Czy może jak czujący i samodzielnie myślący człowiek. Jak wspominałem w poprzednim materiale, detektywom z biura wykrywania replikantów daleko jest do stereotypu dobrego i pomocnego stróża prawa. W uniwersum Blade Runnera policja nie budzi szczególnie pozytywnych skojarzeń, a samych łowców androidów przezywa się rzeźnikami. W zwykłych mieszkańcach Los Angeles budzą zarówno fascynację, jak i strach. Nie bez powodu. Chociaż w epoce replikantów Nexus dziewięć w roku dwa tysiące trzydziestym siódmym detektywi muszą tłumaczyć się z każdego wystrzelonego pocisku i zbierać dowody pozwalające na likwidację podejrzanego syntetyka, to jeszcze parę lat wstecz mogli zabijać bez zadawania pytań. No i chętnie z tej możliwości korzystali. Stare czasy minęły i obecnie łowcy androidów, wbrew ich slangowej nazwie, nie tylko tropią replikantów, ale także w niektórych sytuacjach muszą ich chronić. Na przykład w przypadku prześladowań wszczynanych przez ludzkie grupy supremacyjne. Jednakże reputacja budowana przez lata, a także bezwzględne procedury nie odchodzą tak łatwo w zapomnienie. I nawet kiedy wcielamy się w detektywów, którzy chcą faktycznie stać na straży prawa i bronić niewinnych, zerwać ze starymi stereotypami dotyczącymi ich profesji, z pewnością natrafimy na sytuacje, w których postępowanie w zgodzie ze swoim sercem i moralnością będzie nielegalne.
Bo samo prawo, jak się okazuje, nie zawsze stoi po stronie uciśnionych. Wróćmy zatem do procedur. Rozwój swojej kariery i budowanie reputacji są ważne dla każdego detektywa. Przynajmniej do pewnego stopnia. Nie tylko fabularnie, ale także mechanicznie, bo skuteczne zamykanie spraw, postępowanie zgodnie z procedurami oraz poświęcenie w imię służby są odpowiednio nagradzane. Funkcjonariusz otrzymuje wtedy wyróżnienia i uścisk dłoni naczelnika, a gracz punkty kariery, którymi może dodatkowo wesprzeć swoją postać poprzez kupienie nowej specjalności, lepsze przydziałowe uzbrojenie czy podwyżkę wynagrodzenia. Im bardziej w zgodzie z procedurami się działa, tym lepiej dla kariery. Przy czym punktowane są nie tylko sprawnie ukończone śledztwa, ale na przykład także donosicielstwo na kolegów z pracy, kiedy ci zachowują się nieregulaminowo. Z drugiej strony, zignorowanie rozkazów przełożonego, stracenie wyposażenia L A P D, zatajenie dowodów w sprawie, dopuszczenie do wycieku informacji związanych ze śledztwem do mediów, czy oskarżenie o cokolwiek, nawet słusznie, korporacji Wallace może prowadzić do nagan i zawieszenia. I o ile każdy łowca androidów może pochwalić się paroma negatywnymi wpisami do akt, nikt nie chce mieć ich zbyt wiele. Postępowanie w zgodzie z sumieniem zamiast procedurami, wywołanie skandalu medialnego czy nadepnięcie zbyt wielu ważnym osobom na odcisk może doprowadzić nawet do utraty pracy. A w świecie, w którym większość społeczeństwa żyje w skrajnym ubóstwie, może to być nie tylko koniec kariery, ale także życia. Z drugiej strony, nie tak znowu trudno wyobrazić sobie, że w pewnych sytuacjach istnieją rzeczy, które są od życia ważniejsze, prawda? Co na przykład zrobić w sytuacji, gdy przestępstwo popełnione przez replikanta nie wynikało z jego winy? Gdy działał w obronie własnej lub został w nie wrobiony przez ludzi, którzy nie dopuszczą do udowodnienia jego niewinności. Jak postąpić wtedy, kiedy niesłusznie oskarżony android ucieka tylko po to, by ocalić swoje życie, wiedząc, że schwytanie równa się jego likwidacji? Albo gdy podczas śledztwa odkryjemy, że za wszystkim stoi spisek korporacji, którego ujawnienie może wkurzyć naprawdę potężnych ludzi rządzących skorumpowanym światem, w którym przyszło nam żyć. Jeśli postąpimy wtedy słusznie, nasza kariera na pewno na tym straci. Zyskamy na tym jednak jako ludzie.
Człowieczeństwo często stoi w sprzeczności z etyką zawodową, ale również może być nagradzane. Podobnie jak w przypadku punktów kariery, po każdym śledztwie postacie mogą otrzymać stosowne bonusy za to, że w określonych sytuacjach zachowywali się moralnie. Narażanie siebie dla innych, nawiązanie silnej więzi emocjonalnej, mediacja i próba odwiedzenia kogoś od popełnienia przestępstwa zamiast filozofii najpierw strzelać, później zadawać pytania, pominięcie czegoś w raporcie, by chronić niewinną osobę, czy zignorowanie niemoralnego rozkazu. Każdy z tych czynów może skutkować przyznaniem punktu człowieczeństwa, a te pozwalają graczowi na ulepszenie umiejętności jego postaci. Są więc niezwykle ważne z punktu widzenia mechanicznego. Człowieczeństwo to nie tylko możliwość rozwoju statystyk, ale szansa na uczynienie z detektywa prawdziwie żywej postaci. Z własnym kompasem moralnym, z własnymi przemyśleniami, z własną wolą. Bo w świecie, w którym wszyscy traktowani są przedmiotowo, chwycenie się ostatnich rzeczy, które pozwalają nam na pozostanie ludźmi, jest bardzo ważne. A ciężar związany z odgrywaniem wewnętrznych rozterek bohatera lub antybohatera nadaje sesjom zupełnie nowego wydźwięku. Osobno warto wspomnieć także o sytuacjach, w których gracze decydują się na kierowanie podczas rozgrywki replikantami. Androidy, poza zwykłym przestrzeganiem procedur L A P D, muszą również regularnie synchronizować swój wzorzec. Jest to narzędzie bezpieczeństwa, dzięki któremu ludzie mają pewność, że syntetyki nie stanowią zagrożenia i nie postępują niezgodnie z ich przeznaczeniem. Mechanicznie rzecz ujmując, każda udana synchronizacja wzorca pozwala replikantom na kontynuowanie pracy w L A P D i nagradza ich punktem kariery. Gdy synchronizacja się nie powiedzie, skutkuje to przyznaniem im punktu człowieczeństwa. Stają się wtedy bardziej ludzcy, ale jednocześnie narażają się na niebezpieczeństwo, gdyż odstępstwa od pierwotnego wzorca najpierw skutkują naganą i zawieszeniem, a w przypadku gdy się powtarzają, skazują androida na likwidację. Przy takich konsekwencjach dylematy moralne i to, jak zostaną one rozwiązane, nabiera jeszcze większej wagi. Kariera i człowieczeństwo to kwestie fabularne, a zarazem statystyki mechaniczne, które czynią Blade Runnera wyjątkowym R P G. Pamiętajcie o tym podczas rozgrywek i eksplorujcie wątki, które je uwzględniają. Nie strońcie od stawiania postaci graczy w sytuacjach, w których muszą wyraźnie opowiedzieć się po konkretnej stronie barykady. Właśnie dzięki temu historie waszych śledztw staną się pełnokrwiste i niezapomniane.
Dzięki za uwagę.